Zapraszamy na drugi charytatywny bal andrzejkowy.
W sobotę 28 listopada o godzinie 19, tak jak rok temu, w Świetlicy w Skibnie. Moc atrakcji i niespodzianek. Dochód z balu zostanie przeznaczony na cele statutowe. Odjazdową zabawę gwarantuje muzyczny Darek.
Prosimy o wsparcie w każdej postaci, a wszelkie niezbędne informacje o balu znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Pomagamy chorym i potrzebującym z całego terenu gminy miasta Sianów. Jesteśmy razem, bądźcie z nami, zapraszamy!
Jesteśmy razem, bądźcie z nami, zapraszamy.